Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pomocnik Fortnite, a my lecimy z kolejnym odcineczkiem. Kolejny odcineczek będzie z burgerkiem i pomidorkiem. Jest ze mną dzisiaj Kuba.
Siema.
Dzisiaj sobie przetestujemy te skinki. Miał być wczoraj odcinek o dziewiętnastej, ale niestety, yy, jakby to powiedzieć, z problemów technicznych nie zrobiliśmy tego filmiku. Dzisiaj sobie przetestujemy panią pomidorkową, pana pomidorkowego, tak jak ja mam teraz. I jeszcze on ma tam burgerka. Aha, bo to się <laughs> kilofem wali, dobra, nieważne. E, on przetestuje jeszcze panią burgerkową. Także trzy łapeczki, albo nie, cztery łapeczki w górę to jest kolejny odcinek. Dzięki za mega pozytywny odbiór poprzedniego i poprzedniego i poprzedniego odcinka. A my lecimy z siódmym odcinkiem. I co? Jak oceniasz? Weźmy sobie tutaj, zabudujmy, cyk. Jak oceniasz, jak się wychylasz?
Kaj wezmę sztucer.
Jak oceniasz burgerka? Na sztucer? Dobra, to weźmiemy sobie sztucer.
Burgerek spoko, tylko ta głowa trochę taka zasłania. Mogliby też tam oliwkę wywalić.
Czekaj chwilę. Mm.
Kurde, sztucerem trochę dużo zasłania.
No, <laughs> mój pomidorek też trochę tego zasłania jednak, no. To widać. Jak sobie zobaczysz odcineczek, to zobaczysz, bo... Znaczy mi się wydaje, że pomidor mniej zasłania niż burger, o dziwo. Nie wiem, jakoś tak mam wrażenie.
Karabin, kara, w karabinie nie jest aż tak źle, ale sztucer to trochę słabo.
Nie, w karabinie nie. Pompa jest nice.
Pompa też git.
P M nice i pistolet jest nice.
Snajpy to nie ma co sprawić, pistolet też nice.
No w sumie nice. Mi się podoba w miarę. Ile, na ile oceniasz tego skinka?
Mi też. A może ocenimy jeszcze doda dodatki?
Dodatki? W jakim sensie dodatki?
No na przykład plecak i kilof.
A, to też. No to macie wraz z pomidorkiem, macie do tego taki plecak, jaki widzicie u mnie na plecach. Ma, macie,
Tak szczerze, mój plecak jest chyba lepszy.
macie taki kilof, co macie po prawej, ten taki, co teraz nim macham, sorry. I jeszcze zaraz sobie sprawdzimy drugi styl pomidorka, bo burgerek ma jeden styl, przypominam.
Burgerek.
Niestety.
Burgerek ma chyba lepszy plecak.
Znaczy, no, no tam, mi się, mi się też tak wydaje, że ciekawszy plecak.
I ciekawszy trochę.
E, a jak ty oceniasz? Teraz oddaję ci głos.
Ale no, znaczy kilo, moim zdaniem plecak ja mam lepszy, ale kilof ty masz lepszy.
Mm. Znaczy, no też się to ceną różni, bo w sumie kilof twój kosztuje pięćset, a mój osiemset, także całkiem drogo ten skin, jakby ten kilof kosztuje.
Mój pięćset kosztuje.
Dobra, lecimy. Ja teraz sobie założę drugi styl pomidorka. Teraz Kuba nie musi nic zakładać, w sumie może się już przygotować z panią mm, tą burgerkową. Ja sobie teraz założę od jego do, dodatkowy styl, który się e, zdobywa przez zadania, nie zdobywa się przez, e, od razu przez kupno, tylko musimy zrobić chyba tam parę zadań, żeby dostać taki styl.
Do pomidorka drugi. Eee, o kurde, tu już to zasłania i tu widać mocno. Tu widać, tu widać bardzo mocno, że to zasłania, no.
Korona pewnie.
Ale moim zdaniem tamten styl better.
Tego, ej, mi się, mi się wydaje, że tego. Wiem, ale mi się wydaje, że pani Burgerka ma tą mniejszą głowę. Że ma mniejszą głowę.
Dobra, ja teraz sobie zakładam panią pomidorkową, także ona też ma swoje kilofy i te kilofy są tym razem za pięćset, także ja sobie zakładam i
Ja ni niestety burgerek ma tylko jedne kilofy.
no, burgerek ma jedne kilofy, ale pomidorek tam coś jeszcze.
Biedniejszy. Ale to wiadomo, bo burgerek miał droższy zestaw. Znaczy pomidorek miał jeszcze nawet emotkę w zestawie.
Ta, jeszcze miał tą pizzę, jak ona tam. Czekajcie, jeszcze wam pokażę tutaj tą pizzę.
Ej, czy ci też się wydaje, że te dziewczyny mają mniejsze głowy?
No raczej. Raczej mają.
A mi się wy... Dobra. Te dziewczyny mają mniejsze głowy? Tak szczerze, przy, przy pompie zasłania trochę, ale dużo mniej. Przy tej, przy pistoleciku też mniej zasłania, ale przy suterze to chyba zasłania też troszeczkę mniej, bo jakby ta głowa poszła trochę na dół. I zasłania trochę mniej, ale nadal dużo trochę.
Znaczy, no mi się wydaje, że jakby skiny damskie, jakby wiem, większość damskich skinów to jest, że mają mniejsze głowy, bo właśnie męskie skiny to są takie zamaskowane skiny, mi się wydaje, że w większości. Jakoś nie wiem, jakieś takie mam przeczucie, że męskie skiny takie bardziej zamaskowane skiny są. Mi się wydaje. Ale nie wiem, jak tam ty uważasz.
Hmm, możliwe. Ale tak szczerze, jak wziąłem sobie teraz tego skina, to tak przy, przy strzale z, y, z tego, z mm, sztucera to nie ma co porównywać do pani Burgerek, tak szczerze.
Dobra, no to teraz ja sobie sprawdzę panią e, pomidorkową. Dobra, kilofy. Bardzo małe kilofy, bardzo. Możesz sobie sam zobaczyć, że one są takie mini.
Ta.
Te kilofy są takie mini i są nice kilofy moim zdaniem.
Moje takie pizze mają.
Co my tu mamy? Jak wygląda z karabinu? Ten, ten korzeń trochę tego pomidora zasłania. No i tutaj widać zdecydowaną różnicę, że pomidorek więcej zasłaniał, ponieważ ma większą głowę. Teraz tak, przyszedł czas na podsumowanie. Najpierw oceniamy burgerka. Bure, burgerek. Jaką dla Ciebie ma ocenę?
Burgerek, skinek, mm, taką siedem na dziesięć, bo trochę zasłania.
Sam skin. Sam skin, tak?
Mhm.
To dla mnie pomidorek jest siedem i pół na dziesięć.
Ta.
Z plecakiem. Z plecakiem siedem i pół na dziesięć.
Z plecakiem?
A ty?
Z ple, ja z plecakiem tak osiem, bo plecak ma fajny burgerek.
Ja jeszcze tutaj pod uwagę wziąłem, że on ma dodatkowy styl, także dlatego dałem to siedem i pół, a nie sześć i pół. Także teraz tak, kilofy. Kilof od burgerka. Mm, pięć na dziesięć mi się wydaje.
To jest słabe.
pięć na dziesięć, taki kilofik pół na pół.
No.
Kilof od pomidorka? Jest git. osiem na dziesięć moim zdaniem.
S- o- osiem. Ta ja też osiem.
Eee, dobra. Kilof od pani pomidorkowej.
Sorry.
Kilofiki.
Mm. No to jest w sumie to samo, co ma burgerek, l- znaczy pomidorek, a tylko że podwójne.
No tak, to akurat plus jeden. Dobra.
Trochę mniejsze.
Dzięki za oglądanie tego odcinka.
To tak sześć.
Co?
Sześć te kilofy, bo nie oceniłem.
sześć, okej. No to ja daję pięć w takim razie też na te kilofy. Tak samo jak...
Chodź na pożegnanie, zatańczymy emotkę wspólną.
No dawaj.
Ho.
Dobra, na pożegnanie odcinka tańczymy taką ładną, pożegnalną emoteczkę. Okej. Dzięki za oglądanie tego odcinka, ze mną był Kuba.
Siema.
I widzimy się już potem w kolejnym odcinku i na live'iku. Trzymajcie się, do potem, siemano.